As you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in.
Siemano jego topy, jego topki. Witam Was serdecznie w pierwszym materiale na kanale a propos nowego sposobu na regenerację, który odkryłem. Znaczy w sumie nie odkryłem, bo on jest dosyć popularny, ale dzisiaj sobie go wykorzystamy. Na początek możecie sobie zostawić subskrypcję razem z lajkiem, słuchajcie, bo na tym kanale będzie się pojawiać więcej takich materiałów, jeżeli jesteście zainteresowani. No i obczaić sobie mojego Instagrama i TikToka, na którym też jestem bardziej aktywny. Na początek mogę Wam powiedzieć, że ten sposób będzie związany z lodem, więc będzie dosyć ciekawy. I że sam się w sumie jaram, bo nigdy nie testowałem czegoś takiego. Jeszcze muszę wziąć suplementy, przebrać się, no i lecimy oczywiście na siłownię, najpierw trening, a później testujemy ten sposób. Przelecimy sobie po suplach, słuchajcie, bo pytaliście generalnie o to. Oczywiście kreatyna standardowo. Kolagen aktualnie suplementuję, ponieważ mam problem ze ścięgnem trójgłowym, dlatego trening delikatnie będzie lżejszy. Maksy w innym vlogu zobaczycie. Tutaj oczywiście magnez, biotyna, cynk, omega 3, witamina C. Tak, no dokładnie. Wszystko na raz, jest problematycznie, ale udało się.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah.
Już po treningu, słuchajcie, dzisiaj były plecy, biceps, oczywiście z mojego splitu, bo właśnie w tym momencie splitem sobie trenuję całkowicie. Jest to trening w ogóle od Mr. Olympia, który został przerobiony przeze mnie delikatnie. Czuję delikatny progres, słuchajcie, bo zamiast 8-9 powtórzeń wleciało 10 dzisiaj na wiosłowaniu, na ławie, jak widzieliście. Miałem robić klatkę, ale całkowicie przez to ścięgno trójgłowe, niestety, które próbuję zaleczać, delikatnie przesuwam sobie dni takie właśnie wyciskań albo łap troszeczkę dalej, żeby dać więcej czasu temu ścięgnu na regenerację. Wiecie, o co chodzi? Bez przedtreningóweczki, ja i tak wleciał progres, także jestem dumny. I wy też musicie być z siebie dumni, pamiętajcie, motywacja jego topy, jazda. Pytaliście, dlaczego nie mam tylu wielostawów na przykład w swoich treningach. Dlatego właśnie, że trenuję takim splitem, słuchajcie, jestem na siłowni codziennie. Gdybym ja sobie wrzucił 3 lub 4 ćwiczenia wielostawowe w ciągu dnia, to albo musiałbym je robić bardzo lekko, albo na niektórych nie progresować, a chciałbym właśnie na tym ćwiczeniu wielostawowym pierwszym i drugim, zwykle właśnie tak robię, dzisiaj akurat tak nie było, bo delikatnie czuję się słabszy, ale i tak progres wleciał na pierwszym, także jest w porządku. To mógłbym wam sobie polecić, żebyście progresowali sobie na jednym ćwiczeniu w ciągu jednej sesji treningowej. Chyba że jesteście typowo początkującą, to możecie na więcej.
Plecy to jest w sumie partia u mnie tak typowo, typowo do poprawienia, bo ona daje wam tą fałeczkę. Barki są w miarę, ale chciałbym, żeby i tak były większe. I do tego ten najszerszy trzeba go poprawić, żeby właśnie mieć tą fałkę, która jest bardzo pożądana, zwłaszcza w tej estetyce i aesthetic kulturze, którą chcemy krzewić w ogóle jako my ego topy. Dlatego polecam wam, możecie sobie wziąć ten mój plan wyróżnionej relacji go mam, także na spokojnie możecie sobie go brać jak swój. Teraz jeszcze lecimy po lód, słuchajcie, a później będziemy lecieć z tym regeneracyjnym sposobem.
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready for a demon. I got eyes in the back of my head, I'm seeing. Take me for granted and you know I'm leaving. I'ma take what's mine with the webs I'm weaving. I could take this crowd from seeing to believing. Got a taste for blood and my tongue keeps bleeding from the words I spit. So sharp, so freezing, so cold, behold, frostbite they feeling. I could tear you apart or I could go heal 'em. Don't believe in fate, don't believe in ceilings. I just need a taste and my mind starts.
Tu jest około 20 kilo lodu. Nigdy w sumie nie próbowałem czegoś takiego. To jest pierwszy raz. Widziałem to tylko u Mr. Olympii, u Chrisa Bumsteada generalnie. Podobno to bardzo dobrze wpływa na mięśnie, rozluźnia do krwi, a jak do krwi to pewnie wartości odżywcze. Możecie napisać w komentarzu generalnie. Także co? No jedziemy z tym, nie?
No dawaj, włazisz.
Się dygam, ty. O kurde! Oje, ty, czekaj! Dobra, nie. Ty, gościu! Ja pierdzielę, jak jest. Ej, muszę pod prysznic wejść. Pod prysznic muszę wejść najpierw.
Współczuję.
Muszę najpierw pod prysznic wejść, serio. Bo jest ciężko.
Ściągnij czapkę.
Jak jest ciężko, to sobie nie wyobrażacie. Nie myślałem, że będzie tak ciężko, serio. Jeez, to... Fuh. Dobra, jesteśmy gotopy. Armia, siła, jest dobrze. Napięcie widać, tak? To jest jeszcze plażówka forma, ale spokojnie, będzie lepiej.
Kocury bambury.
<laughs> Kocury, bambury, dobra. Dobra, bambury. Dobra. Teraz jest lepiej, powinno być lepiej. Jeszcze troszeczkę się muszę zmoczyć. Przed takimi wejściami do lodu jest dobrze się zmoczyć, bo generalnie inaczej może nam nawet serce w takich hardkorowych warunkach stanąć, więc lepiej właśnie coś takiego i dopiero. Jeszcze raz. Jeez, no! Ja nie wiem, jak oni do tego wchodzą. Nie mam pojęcia, nie? Jeszcze cały się masz zanurzyć. Ej, to jest hardcore, nie? A, możesz zejść niżej, to jest 20 kilo lodu. Pokazać.
20 kilo lodu, nie? O, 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 mój Boże! O, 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 stary! O, o, o. Odmarzam. O, o, ja pierniczę. O, o, dobra. I teraz co?
I teraz siedzisz 30 minut.
Ile? Nie no, to się... O, dobra.
Czas start.
Jest lepiej. Już się organizm... O, przyzwyczaja, ale jeszcze jednak nie.
Feeling I don't pace myself, I grind on kneeling. Got lust for change, I just love the feeling. I ain't gonna give up. Got
Fajny sposób, nie powiem. Naprawdę czuję, jakby mi krew pulsowała wszędzie. Czuję takie rozluźnienie kompletnie, zwłaszcza w lędźwiach, no bo jestem zanurzony tylko i wyłącznie do lędźwi, czasami nogi jeszcze wkładam. Ale no nie spodziewałem się czegoś takiego, aż takiego hardkoru, zwłaszcza dla serca. Taka w sumie darmowa krioterapia trochę wam powiem, widzowie. Nie mam pojęcia, jak zawodowcy mogą robić coś takiego co tydzień albo co 2 tygodnie całkowicie, chociaż to się w sumie organizm przyzwyczaja, nie? Zajebiste. Jak widzicie, śmigane jest generalnie na 2 razy, bo naprawdę jest hardkorowo, zwłaszcza jak zanurzacie się poniżej linii serca, to kompletnie was przeszywa coś takiego, macie przeszywające takie uderzenie, nie? Jest to do powstrzymania całkowicie, ale lepiej w sumie przyzwyczaić organizm, zwłaszcza do takich zmian temperatur. Fajną opcją jest też hartowanie, czyli przechodzicie sobie zimny prysznic, ciepły prysznic, zimny prysznic, ciepły prysznic. Fajnie też wpływa na odporność, nie? To generalnie działa na zasadzie skurczy i rozkurczy mięśni. Także no, naprawdę, naprawdę może być korzystne, zwłaszcza w procesie regeneracyjnym, ale myślę, że tak raz na miesiąc to jest max, maksimum, nie? I z 20 kilo wszystko się rozpuściło. Tada! Się czuję jakiś bardziej spięty, widzowie, po tej całej wannie z lodem. Dajcie znać, czy chcecie aktualizację formy w kolejnym. Pies, nie piszcz. <laughs> Dajcie znać, czy chcecie aktualizację formy w kolejnym, a pokażę wam psa. Siema, pes. Elo, wariacie. Także może zrobię dla was aktualkę formy, jeżeli będziecie chcieli oczywiście. Do tego w kolejnym prawdopodobnie będą maksy. No i tak za miesiąc, coś takiego, wyjdą nowe koszuleczki, także możecie czekać. Myślę, że nasze ego topowe legacy dziedzictwo wam się spodoba. No i co? Widzimy się w kolejnym vlogu. Trzymajcie się i cześć.